Dzień dobry, witam Państwa w czwartym odcinku, który jest poświęcony już ostatniemu robotowi wchodzącemu w skład Arduino Engineering Kit. Będzie to robot mobilny. Idąc formułą znaną już z poprzednich odcinków, rozpoczniemy od pokazania budowy i omówienia zasady działania tego robota, a następnie przejdziemy do części związanej z implementacją algorytmów, które wprawią go w życie. Tutaj będziemy wykorzystywali zarówno środowisko MATLAB oraz Simulink. No i oczywiście na koniec demonstracja działania. Tak jak wspominałem, nasz robot mobilny będzie działał poprzez zastosowanie zarówno środowiska Simulink oraz MATLAB. Arduino, które będzie sterowało robotem, zostanie, tak jak w przypadku robota motocykla, zaprogramowane w pełni z poziomu środowiska Simulink. Będzie to swojego rodzaju algorytm sterujący. Następnie odrębnie utworzony zostanie algorytm nadzorujący, napisany już w pełni w środowisku MATLAB, którego zadaniem będzie przetwarzanie obrazów. Obrazów pozyskanych z zewnętrznej kamery, dzięki której robot będzie w stanie odnaleźć się na swoim terenie, na planszy, po której jeździ, odnaleźć obiekt, który ma podnieść, no i ostatecznie podjechać do tego elementu i przenieść w inne miejsce. Tak właśnie, na podstawie takiego przykładu jesteśmy w stanie rozpocząć działania z programowaniem robota. Jest to swoistego rodzaju wprowadzenie do ogólnych zagadnień związanych z robotyką, algorytmów sterowania, jak i również rozpoznawania obiektów i wykorzystywania tego w praktyce. Tak jak poprzednio, sercem naszego robota i jego mózgiem będzie sterownik M K R tysiąc Arduino z wbudowanym modułem Wi-Fi. Zasilanie bateryjne, robot będzie działał w trybie bezprzewodowym. Tutaj enkodery oraz silniki, do których są one podczepione, będą głównie służyły do napędzania robota i określania jego prędkości i zarazem położenia oraz do sterowania naszym chwytakiem, który będzie wykorzystywany do podnoszenia obiektów. Robot został wyposażony w opcjonalny czujnik ultradźwiękowy odległości, tak aby jeszcze bardziej doprecyzować jego ruchy i podjazd do obiektu poszukiwań. No i oczywiście znajdujący się na górze dysk z trzema kolorowymi markerami posłuży do odnajdywania robota na planszy przez zewnętrzną kamerę i określania nie tylko jego położenia, ale również kierunku, w którym jest zwrócony.
Przejdźmy teraz do zasady działania naszego robota. Przede wszystkim silniki oraz encodery na nich umieszczone pozwalają nam na określenie, jaki dystans nasz robot przejechał w jakim czasie. Stąd możemy określić prędkość robota, a odpowiednio wysterowując silniki i tworząc zamkniętą pętlę sprzężenia zwrotnego wraz z encoderami, możemy sterować w nim w taki sposób, aby na przykład wykonywać kontrolowane skręty lub przemieszczać się o dokładnie określony dystans. Zewnętrzna kamera, o której wspominałem już wcześniej, będzie widziała cały obszar działań robota i na podstawie markerów znajdujących się na dysku na szczycie robota będzie w stanie określić jego położenie oraz zwrot, następnie wykryć na swoim obrazie cel, czyli plastikowe pudełko, które robot ma podnieść, i wyśle do robota informację, jak daleko i w jakim kierunku ma się przemieścić, aby odnaleźć obiekt, podnieść go, a następnie przełożyć w kolejne miejsce. Ten algorytm, który właśnie będzie odbierał informacje z tego programu sterującego nadrzędnego działającego w MATLABie, zostanie napisany, zbudowany w środowisku Simulink i wgrany na Arduino poprzez automatyczną generację kodu. Omówmy zatem tą pierwszą część implementacji związanej z środowiskiem Simulink i utworzeniem, powiedzmy, algorytmu odbierającego dane. Podobnie jak w przypadku poprzednich robotów, tworząc nasz algorytm na mobilnego robota, działamy etapowo. Najpierw testujemy pojedyncze komponenty, dopiero później zaczynamy domykać całość w zamknięte pętle sprzężenia zwrotnego, chociażby właśnie z MATLABem i z kamerą. Dlatego też na samym początku algorytm był wyłącznie zawarty w środowisku Simulink. Tutaj na podstawie zbioru punktów, naszych waypoints, wymierzone zostały współrzędne, które robot musi odwiedzić, aby odnaleźć cel. Na podstawie encoderów, bloki z pakietu wsparcia dla Arduino, robot wie, jaką odległość pokonał i pod jakim kątem znajduje się względem obranego układu współrzędnych. Następnie cała logika sterująca cały nasz algorytm zawarty został w tym oto elemencie, diagramie Stateflow. Stateflow jest dodatkiem do środowiska Simulink, które specjalizuje się w projektowaniu algorytmów sterowania logiki sterującej, właśnie opartej na maszyny skończenie stanowe lub też diagramy przepływu sygnałów. Tutaj właśnie na podstawie sygnału z encoderu jesteśmy w stanie określić, w jakiej odległości znajdujemy się od punktu docelowego, podjąć odpowiednią decyzję, czy chcemy dalej kontynuować jazdę, czy jeżeli odległość jest już dostatecznie bliska, chcemy podjechać do przodu i podnieść element. Następnie z powrotem kierujemy się do kolejnego punktu docelowego i jeżeli mamy sytuację, gdzie element został już podniesiony, w odpowiedni sposób opuszczamy go i kończymy naszą trasę. Warto zwrócić uwagę tutaj, że środowisko Stateflow w pełni integruje się z MATLABem oraz Simulinkiem. Elementy typu Simulink Function pozwalają nam umieszczać w naszym diagramie przepływu sygnałów, czy też w naszej maszynie stanowej schematy Simulink, jak i również pisać funkcje MATLABa i wykorzystywać je w obliczeniach, czy też akcjach związanych z wejściem w odpowiedni stan. Po przetestowaniu naszego robota w sposób uproszczony następuje czas, aby rozszerzyć funkcjonalności i wreszcie zaimplementować elementy rozpoznawania obrazów, przetwarzania obrazów, tak aby zwiększyć autonomię naszego robota. Dotychczasowy algorytm sterujący w środowisku Simulink zostanie zastąpiony troszeczkę bardziej uproszczoną wersją. Gdzie wcześniej Simulink spełniał najważniejsze funkcje i w pełni kontrolował robota, tym razem będzie on działał jako pomocnik. Będzie jedynie otrzymywał dane, a następnie wysterowywał odpowiednio silniki, aby uzyskać zadaną prędkość i osiągnąć zadane położenie. To MATLAB będzie pełnił rolę nadzorcy na podstawie obrazu z kamery i szeregu obliczeń związanych właśnie z przetwarzaniem obrazów. Będzie określał położenie robota względem celu, wyliczał, jaki kierunek ma obrać robot, jaką odległość ma przebyć i wysyłał te dane do algorytmu środowiska Simulink, algorytmu, który będzie już wgrany bezpośrednio na Arduino poprzez generację kodu. W ten oto sposób obliczenia najbardziej obciążające procesor zostaną wykonane na naszym komputerze, który jest oczywiście o wiele szybszy od systemu wbudowanego, a algorytm działający na robocie, na systemie wbudowanym o ograniczonej mocy obliczeniowej został sprowadzony do minimum.
Tak właśnie prezentuje się już uproszczony algorytm sterujący, który zostanie zaimplementowany bezpośrednio na Arduino. Istotne elementy tutaj to nadal konwersja sygnałów związanych z położeniem na coś, co wysteruje nam nasze silniki, czyli tutaj prędkości odwrotowe. No i oczywiście źródło danych. Komunikacja pomiędzy MATLABem, czyli naszym komputerem, a Arduino, czyli robotem, będzie wykorzystywała protokół T C P I P do przesyłania informacji poprzez sieć internetową, sieć Wi-Fi. W taki sposób jesteśmy w stanie nawiązać bardzo sprawną komunikację, która oczywiście tutaj nasz robot będzie w tej samej sieci co komputer, będzie miała charakter lokalny, ale po odpowiednich modyfikacjach bylibyśmy w stanie utworzyć rozwiązanie o wiele bardziej globalne. Część MATLABowa, która pełni tutaj już o wiele bardziej istotną funkcję, została zrealizowana w postaci live scriptu, czyli tak zwanego interaktywnego skryptu pozwalającego umieszczać nam nie tylko operacje, funkcje MATLABa, czyli obliczenia, ale również opisy, na przykład właśnie podział na rozdziały, co tutaj robimy, jak i również interaktywne elementy, na przykład suwaki, listy rozwijane, checkboxy, pozwalające nam tworzyć swojego rodzaju interfejsy graficzne dla użytkownika wykonującego ten skrypt i przeprowadzającego obliczenia. Ale wracając do samego algorytmu. Widzimy tutaj sekcję związanego z przygotowaniem przestrzeni roboczej MATLABa, wczytaniem danych kalibracyjnych pozyskiwanych w poszczególnych etapach tworzenia tego robota, następnie wykonywania obliczeń statycznych związanych z polem działania, inicjalizacją kamery, funkcja dostępna w pakiecie wsparcia do obsługi kamer U S B oraz tych wbudowanych w najczęściej komputery typu laptop. No i główna część, snapshot, czyli pozyskanie obrazu z kamery, oszacowanie położenia robota na planszy, położenia elementu, wyliczeniu, w jakim kierunku i jak długo nasz robot ma jechać, aby odnaleźć cel. No i ostatecznie wysłanie protokołem T C P I P tych danych do algorytmu działającego na robocie.
i następnie część związana z oczekiwaniem, kiedy robot wykona działanie, kiedy osiągnie cel i następnie opuszczenie naszego chwytaka, złapanie obiektu, przemieszczenie się w kolejne miejsce, ponownie wykorzystując cały czas kamerę, funkcję snapshot. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Widzimy pierwszą fazę, czyli określenie położenia robota, obiektu, wykonanie polecenia przemieszczenia się, podniesienie obiektu, obranie nowego kierunku i dojazd do miejsca docelowego, opuszczenie elementu. Tak oto dotarliśmy do końca tego odcinka poświęconego już trzeciemu z robotów wchodzącego w skład Arduino Engineering Kit. Ja dziękuję Państwu za uwagę i serdecznie zapraszam do pozostania z nami w kontakcie poprzez nasze media społecznościowe, kanał na YouTubie, profil na Facebooku. Tam będziemy zamieszczać jeszcze więcej materiałów, no i oczywiście informacji o aktualnych wydarzeniach. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach krótkich serii na temat funkcjonalności środowiska MATLAB oraz Simulink.